Witam wszystkich na kanale Podróże Małe i Duże. Czas na kolejną podróż. Wybieram się tym razem na Majorkę. A wyjeżdżam z mojego rodzinnego miasta Tarnowa. Jest piękna pogoda, ale mam nadzieję, że na Majorce będzie jeszcze lepsza. Czekam na pociąg, jadę na lotnisko. Zapraszam do oglądania. Jedzie.
Wylot na Majorkę z Krakowa nie był długi i męczący. W nieco ponad 2 godziny dotarłem na miejsce. Za oknem bardzo ładnie widać Alpy, a niedługo później ogromne niebieskie połacie Morza Balearskiego. Przed lądowaniem widoczna była druga największa po Majorce wyspa archipelagu, czyli Minorka.
Siema, dotarłem właśnie na plażę. Już jestem praktycznie w tym miejscu, w którym chciałem być od bardzo, bardzo dawna. Dopiero teraz po zachodzie słońca udało mi się przyjść na plażę. Trochę długo trwała tutaj podróż, jeszcze trzeba było zrobić zakupy, bo to niedziela i w gruncie rzeczy jest tutaj bardzo, bardzo fajnie. Zaraz będę relacjonował co i jak.
Zobaczcie, ten ogromny statek spowodował takie fale, które mnie podtopiły do tego stopnia, że musiałem uciekać z plaży i przeraziłem się tym wszystkim. Cały plecak i wszystkie moje rzeczy praktycznie były mokre.
Dzień rozpoczynam od takiego bardzo nietypowego, nie wiem, jak to nazwać w ogóle, nie wiem, zdarzenia, obowiązku, czy po prostu konieczności. Wczoraj wieczorem przytrafiła mi się po prostu niesamowita akcja. Troszeczkę postaram się o niej opowiedzieć w tym momencie. Siedziałem sobie po prostu pod wodą praktycznie, w tym sensie, że bardzo blisko linii brzegowej. Podpłynął po prostu jakiś wielki statek wycieczkowy i spowodował ogromne fale, które po prostu mnie podtopiły <laughs> i cały mój ręcznik po prostu odpłynął gdzieś daleko. Zalało mi połowę plecaka, całe buty po prostu podmyte z moimi skarpetkami i tak dalej. Dramatyczna <laughs> akcja ratunkowa przeprowadzona na tych moich rzeczach. No i tak właśnie zaczynam mój pierwszy dzień zwiedzania.
Aktualnie mam tutaj swoje klapeczki, które ratują mi życie, no bo te buty muszą wyschnąć. <laughs> Postanowiłem się nie poddawać i po prostu idę zwiedzać. Co zrobić, jak nic nie zrobisz? Majorka. Największa wyspa archipelagu Balearów. Przyciąga tutaj masę turystów każdego roku. Znajduje się właśnie na placu Majorka. Jest tutaj centrum miasta i jest taką główną atrakcją tego miasta ogólnie. Jest taka uliczka handlowa, wielki plac, piękna architektura, typowo latynoska, piękne łuki, te wszystkie zabezpieczenia okien drewniane, nie wiem, jak się to nazywa w ogóle. Niemniej jednak robi wrażenie i ma niesamowity klimat. Ja zmieniłem nakrycie głowy, sombrero, i spaceruję sobie dalej uliczkami pięknymi. Zbliżam się do katedry majorkańskiej i zaraz wam pokażę, jak ona wygląda. Troszeczkę takiego city walk i tutaj już znajduję się na placu. Tu jest konik, bryczka i można się koniem nawet przejechać. Niesamowity klimat tego miejsca oddają te wszystkie zdobienia, te wszystkie elementy, które składają się w jedną całość, podkreślają tą królewskość tego miejsca, ogólnie Hiszpanów, zamiłowania do tych różnych elementów architektury, które budzą podziw i scalają się w jeden piękny krajobraz majestatycznej dumy ze swojego miejsca i jest coś po prostu fantastycznego. Tak wygląda tutaj, nie wiem, czy to są mury obronne tej katedry. Jest tutaj taka piękna promenada, bardzo dużo turystów i zatoka jachtów. Coś pięknego.
Dzieci się bawią w takich warunkach. Tak można żyć. No to teraz troszeczkę historii. Trafiłem tu na taki ciekawy mural. Muzułmańscy wojownicy z jakimiś toporkami. Żądni przejęcia jakichś terenów bądź wygrania jakiejś bitwy. A mianowicie tutaj w świecie hiszpańskim, na tym Półwyspie Iberyjskim, islam miał bardzo, bardzo duży wpływ i zostawili tutaj ogromne dziedzictwo kulturowe, praktycznie od 1700, Boże, od 711 do 1490 muzułmanie panowali tutaj nad całą Hiszpanią i nawet do dzisiaj mieszka ich bardzo, bardzo dużo. Zostawili tutaj ogromne dziedzictwo kulturowe i mniej więcej pokażę z innej perspektywy, jak wygląda tutaj to wszystko. Tutaj dwóch jakichś wojowników, tam z tyłu jakaś pani, tutaj mamy te Baleary i chyba nie za bardzo są tutaj te panie zadowolone z tego tytułu, z tego powodu. Niemniej jednak, no, zwrócił moją uwagę taki mural, taka mała ciekawostka. Jeszcze taka ciekawostka, rozumiem, że tu jest ciasno ogólnie w tej części świata, wąskie uliczki i tak dalej, ale zauważyłem, że jakoś ci Hiszpanie nie za bardzo tutaj dbają o te samochody chyba, albo po prostu jeżdżą bardzo dziwnie. Bardzo dużo aut jest takich uszkodzonych, ubitych. O, tutaj gniota porządna na masce, na klapie bagażnika. Nie ma auta praktycznie, które nie jest gdzieś, nie wiem, porysowane bądź uszkodzone. No cóż, jak dbają, tak mają. Tak wygląda centrum. Jest cudowne. Real Madrid, Mallorca, nie wiem. Można sobie kupić gadżety z tego klubu. Jest mega, mega klimat.
No, znalazłem w niedzielę sklep C&A i kupiłem sobie legitny ręcznik na plażę, ponieważ wczoraj mój plażowy ręcznik pochłonęła woda. I mogę już w sumie iść na plażę. Myślę, że buty już wyschły. Zaraz tam do nich zobaczę.
To był mój pierwszy w życiu hostel z basenem.
Hello.
Świetny stosunek jakości do ceny. Polecam.
Właśnie wchodzę na plażę. Mam nadzieję, że już teraz bez żadnych niespodzianek. Z falami, z zatapianiami i tak dalej. Myślę, że już będzie można się trochę rozerwać i zobaczymy. Czas też na łyka soku pomarańczowego, tutaj z Balearów. Jest bardzo, bardzo dobry. Zupełnie różni się od naszego, jest taki bardziej ziołowy. Ciężko go opisać w sumie. Trzeba spróbować. Polecam.